Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dziś zapraszam Was na recenzję palety Lorac Pro i porównanie, powiedzmy recenzję dwóch palet tak naprawdę, bo myślę, że o jednej i o drugim troszeczkę Wam opowiem. Ale takim głównym elementem tego filmu będzie właśnie paleta Lorac Pro dwa, ponieważ jest to nowsza edycja, ona wyszła dopiero kilka miesięcy temu, a mówiąc szczerze, a już planuję kolejną, chyba w październiku czy listopadzie wychodzi kolejna, taka podwójna paleta, więc będzie pewnie tej wielkości. Trochę sobie na nią już ostrzę zęby, szczerze mówiąc, ale zobaczymy, jak będzie z jej dostępnością. Palety Lorac Pro do tej pory zawierały szesnaście cieni. osiem było matowych i osiem o wykończeniu bardziej perłowym. I tak jest w jednej i w drugiej palecie. Może pokażę je Wam w ten sposób, jedną i drugą. Wydaje mi się, że jakby takie porównać, ta paleta jest bardziej taka w tonacji, powiedzmy, cieplejszej, to jest jedynka. Dwójka zawiera więcej um, koloru. Mamy tutaj właśnie granat, jest taki ciemny fiolet, taka śliwka. Tutaj mamy taki zielony, oliwkowy odcień, więc jest troszeczkę bardziej kolorowy. My już tutaj też mamy ciemny fiolet i taki, taki miedziany odcień, ale mimo wszystko jednak tutaj się bardziej rzucają w oczy w tej palecie numer dwa te odcienie kolorowe. Ja parę razy już mówiłam, że paleta Lorac Pro tak naprawdę nie jest moja ulubiona paleta, może nie powiem, że jej nie lubię, ale nie jest to moja paleta ulubiona, dlatego że cienie się bardzo osypują. Cienie są bardzo miękkie, aż za miękkie. To jest fajne, bo mają taką fajną kremową konsystencję, taką bardzo miękką, bardzo przyjemną w użyciu, dobrze się rozciera, natomiast gdy tylko przyłożymy pędzel, to tutaj się dużo pudru wydziela, wydobywa jakby z tego cienia i dużo jakby podnosimy tego produktu samym tylko dotknięciem pędzla i dużo tego produktu się przez to właśnie marnuje, ponieważ one są napigmentowane, nie potrzebujemy tak dużo produktu, ale mimo wszystko na powierzchni cienia zostaje nam bardzo dużo tego luźnego cienia. I no tutaj no, ciężko jest go potem użyć, ponieważ on tylko będzie nam brudził całą paletę. To chyba mam nadzieję, że nie jest może za bardzo brudna, mimo że ciężko jest ją wyczyścić. Kolory są bardzo ładne, nie mamy im wiele do zarzucenia, jeżeli chodzi o ich pigmentację, o ich kolor, o ich nasycenie tego koloru i o to, jak się rozcierają, jak wyglądają na oko i o trwałość. Natomiast ich nie ma tutaj tak dużo. Paleta ma w osiem i osiem dziesiątych grama, więc na szesnaście no to nie jest dużo. Pojedyncze cienie są takie bardzo duże, więc jeżeli mamy tylko tą jedną paletę i tylko tej palety używamy, to ona może bardzo szybko, te cienie możemy szybko właśnie wykończyć. Jeśli chodzi o dwójkę, ten problem też istnieje. Niestety to nie jest tak, że całkiem został usunięty, natomiast wydaje mi się, że jest go, że nie jest on aż tak bardzo męczący, <laughs> tak bardzo irytujący dla mnie. I nie jest też tak, że te cienie się bardzo sypią, tylko niektóre. W Lorac Pro numer jeden tam jakby ten problem był, dotyczył więcej, większej ilości cieni, natomiast tutaj Nie jest on jakby całościowy, nie dotyczy całej palety, tylko kilku cieni, więc nie jest tak źle. Czego mi w tej palecie brakuje? Brakuje mi dobrego cienia matowego do nałożenia pod łuk brwiowy. Mam tutaj jeden odcień Buff, natomiast on jest bardzo żółty, więc do mojej karnacji nie wygląda źle. Natomiast jeśli macie chłodniejszą tonację waszej skóry, to ten cień może być problematyczny, może być bardzo widoczny i nie wyglądać dobrze właśnie pod łukiem brwiowym. Oprócz tego mam tu ten odcień Snow, taki bardzo perłowy, biały cień i odcień beige, natomiast one są bardzo połyskujące, wykończenie jest perłowe i ja nie zawsze takie wykończenie preferuję właśnie, kiedy robię makijaż, raczej najczęściej nakładam cień matowy pod łuk brwiowy. Moje ulubione kolory w tej palecie to na pewno nektar, to jest taka bardzo ładna brzoskwinia i często go używam do roztarcia innych cieni ponad załamaniem powieki, to jest taki bardzo fajny kolor przejściowy. Oczywiście granat i ten, ta śliwka matowa są doskonałe, naprawdę ciężko jest stworzyć matowe cienie, myślę, że są trudniejsze do wyprodukowania i często są bardzo pudrowe, nie rozcierają się dobrze, nie nakładają się równomiernie, natomiast te dwa nakładają się fantastycznie. Nie mam z nimi żadnego problemu, no, oprócz tego, że koniecznie trzeba strzepać nadmiar pędzla, nadmiar cienia z pędzla przed aplikacją, bo inaczej wszystko nam wyląduje pod okiem, a nie na powiece. Więc tutaj jest taka uwaga do jednej, do drugiej palety. Cool Grey również jest bardzo fajnym cieniem. Bardzo często używałam połączenia cienia Rose czy Rosé z, na całą powiekę, Cool Grey lekko w zewnętrznym kąciku i roztarłam tym cieniem Nektar. To jest takie bardzo fajne połączenie na dzień. Ten odcień czarny, to nazywa się Black, ale nie jest taki, taka typowa, bardzo taka um, ciemna czerń, taka tradycyjna, taka czarna, czarniejsza niż czerń. To jest taka bardziej um, szara, szara czerń. Nie jest taka bardzo nasycona, taki bardzo nasycony odcień, ale mimo wszystko myślę, że paleta jest dobrze, dobry jest jej dobór kolorów, dobrze jest skonstruowana i można wiele stworzyć makijaż, więc jeżeli szukacie dobrej palety, która ma i trochę odcieni neutralnych, i trochę odcieni kolorowych, to myślę, że mogę ją Wam polecić. Paletę jedynkę mogę polecić osobom, które szukają więcej właśnie takich neutralnych, palety, w której dominują cienie neutralne i ewentualnie gdzie mają takie troszeczkę cieplejsze tony. Tylko no właśnie, ta paleta trochę bardziej się osypuje, mimo że bardzo podoba mi się to, że ma ten odcień tutaj cream. To jest też taki cień właśnie do nałożenia pod łuk brwiowy i ten już jest takim typowym beżowo-cielistym odcieniem, który myślę, że będzie pasował więcej, większej ilości osób. Jeżeli miałabym wybrać, to myślę, że wybrałabym dwójkę, ale to jest wszystko pewnie kwestia preferencji, ponieważ myślę, że dla osób, które malują się tylko po prostu na co dzień, jakieś robią taki tradycyjny, podstawowy makijaż w brązach, ta paleta myślę, że może być bardziej użyteczna. Natomiast jeżeli szukacie czegoś, tak jak powiedziałam, z odrobiną koloru, troszeczkę bardziej um, rozróżnicowanego, to myślę, że mogę tą paletę Wam polecić, mimo że ona jest troszeczkę bardziej, powiedziałabym, w tonacji chłodniejszej utrzymana. Podlinkuję Wam na dole kilka filmików, w których używam właśnie tej palety. Może też podlinkuję Wam kilka, w których używam palety Lorac Pro jeden. Na pewno kolory są dobrze napigmentowane, tutaj nie mam im nic do zarzucenia. Wyglądają na oko bardzo dobrze, utrzymują się na bazie przez cały dzień, więc ta jakość tutaj jest. Natomiast myślę, że co bym chciała zobaczyć, to chciałabym, żeby firma Lorac właśnie popracowała troszeczkę nad tym, żeby te cienie się jakby trzymały w kupie, <laughs> powiedzmy, żeby właśnie przy aplikacji nie nabierało się zbyt dużo i nie pojawiało się zbyt dużo tego pudru na powierzchni, bo konsystencja jest bardzo fajna, jest taka bardzo kremowa. I może pokażę Wam pigmentację, tylko po prostu przyłożę raz, dwa, trzy i zobaczcie, pigmentacja jest, myślę, że bardzo, bardzo dobra. Po jednym pociągnięciu i tak samo to wygląda właśnie na pędzlu. To samo z cieniami matowymi, po prostu tutaj raz i już mamy dużo koloru na palcu, więc na pewno jeżeli o to chodzi, to palety Lorac są godne polecenia. Jakościowo i to wykończenie jest ładniejsze moim zdaniem tej perły niż palet Urban Decay. Natomiast no tutaj, tak jak powiedziałam, być może zużyjecie je szybciej niż inne palety właśnie przez to, że te cienie są takie luźne. Bardzo łatwo poluźnić ten, ten cień i sprawić, że dużo będzie się go właśnie zbierało na powierzchni. Tyle ode mnie. Dajcie mi znać, jeżeli macie te palety, którą lubicie, którą może chciałobyście mieć w swojej kolekcji. A ja tymczasem się już z Wami żegnam. Jeżeli Wam się film podobał, to oczywiście możecie mi dać kciuka w górę, dlaczego nie. Zapraszam także do subskrypcji mojego kanału i, i mam nadzieję, że wrócicie na mój kanał i obejrzycie kolejne filmy, które się tutaj pojawią. Do zobaczenia.